Cześć i czołem! W tym materiale chciałbym poruszyć kwestię nowej odsłony gry wojennej od Electronic Arts DICE Studio. Od wydania Battlefielda 5 minęło już ponad 3 lata, a twórcy szykują się na wydanie w 2021 roku najnowszej części, która osadzona ma być w fikcyjnej III wojnie światowej. Więcej o tym nagrałem w innym materiale, do którego zapraszam Cię już teraz. Linka znajdziesz oczywiście w komentarzu pod filmem. Jest tam również czerwony przycisk, dzięki któremu będziesz mógł otrzymywać powiadomienia, gdy na moim kanale pojawią się nowe treści dotyczące ulubionej strzelanki, jaką bez wątpienia jest Battlefield. Kliknij w czerwony przycisk subskrybuj oraz w dzwoneczek. Dzięki bardzo. A teraz przejdźmy do rzeczy. Interesuje nas data premiery Battlefielda 6 oraz to, jakie wymagania sprzętowe będzie mieć gra. O ile wiemy już, że ma być dostępna w okolicach Świąt Bożego Narodzenia w 2021 roku, co oczywiście nie jest jeszcze w żaden sposób konkretno potwierdzoną przez twórców datą, tak o specyfikacji wymogów podzespołów w komputerach PC, jakie miałyby zapewnić płynną rozgrywkę na niskich czy wysokich detalach, nie wiemy jeszcze zupełnie nic. Można się zatem domyślać, że komputery z procesorami i7 czy i9 wyposażone w karty graficzne typu RTX 2070 czy 3070 z pamięcią RAM 16 GB z szybkim dyskiem SSD o pojemności co najmniej 500 GB raczej zapewnią nam rozgrywkę na dość przyzwoitym poziomie. Myślę, że procesory i5 w odpowiednim zestawieniu z resztą podzespołów uciągną Battlefielda 6, ale na tę chwilę są to jedynie kolejne spekulacje, tym razem moje osobiste. Oczywiście, jak tylko pojawią się konkrety, od razu otrzymacie je w nowych materiałach na tym kanale, a także na grupie facebookowej, która zrzesza polskich graczy Battlefield. Linka znajdziesz w opisie pod filmem. Wiemy, że gra będzie dostępna na konsolę nowej generacji, czyli Xbox Series X czy PlayStation 5. Będą urządzeniami odpowiednimi do odpalenia Battlefielda 6. Z wszelkich informacji, jakie znajduję, wychodzi na to, że starsze generacje tych urządzeń nie będą obsługiwały najnowszej produkcji. Wiosną 2021 roku mają pojawić się pierwsze oficjalne zwiastuny gry, wówczas być może poznamy informacje odnośnie specyfikacji czy przybliżonej daty premiery, a być może i zaproszenie do beta testów gry, kto wie. Jakie są wasze przemyślenia na tematy poruszane w tym materiale? Napiszcie w komentarzu, jestem bardzo ciekaw. Nie zapomnijcie także o subskrypcji oraz o tym, aby dołączyć do grupy graczy na Facebooku. Link w opisie, przypominam raz jeszcze. To by było na tyle, dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć!